Miasto Sanok to piękne miasto. Wyzwala we mnie miłość do wszystkiego i wszystkich, powiedział stworek o imieniu Komputer, gdy następnego dnia tam przybyli. Miasto jak miasto. Każdy ma prawo mieć takie swoje miasto i tyle, powiedziała wątpiąc w jego słowa żyrafa o imieniu Poznanie. Wszyscy jesteśmy na szlaku zdrowia i talentu. To miasto wchodzi w skład tego szlaku. W nim faktycznie wszystko otwiera się na miłość do zdrowia i talentu, a skoro stworek to widzi jeszcze głębiej, to wspaniale. Gdy zdrowie i talent są otoczone miłością, to wszystko w nich się dzieje doskonale, a dana osoba, która tak ma, spełnia się w talencie i zdrowiu, powiedział profesor Słoneczko. Ojej, tu już są bardzo wysokie progi jak dla mnie, ale skoro tak ma prawo być, to bardzo dobrze. Wierzę w to, co mówi profesor Słoneczko, powiedziała żyrafa. Rynek tego miasta jest tak ukształtowany, że wyzwala miłość do zdrowia i talentu, powiedział profesor Słoneczko. A zatem pospacerujmy po rynku i niech to się zadzieje. Zaglądajmy w każdy kącik na rynku, by to się stało, powiedział chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Zgoda, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Gdy tak spacerowali, skrzaty przeglądały wszystkie słowa w ich środkach i wnętrzach i patrzyły, na co oni są gotowi, jeśli chodzi o zdrowie i talent. Stworek o imieniu Komputer został zaklasyfikowany jako ten gotowy na zdrowie i talent w miłości i z miłością i dwa te słowa zajaśniały w nim w świetle ich zrozumienia w momencie, gdy patrzył w dal. Od tej chwili będzie mógł o te dwa słowa pytać wewnętrznie w pełni świadomie. Ma słowo samonaprawa, samoregulacja i samozdrowie, a więc i zdrowie jest już mu pisane, powiedział najstarszy ze skrzatów. Jakoś mi się zrobiło ciepło koło serca, powiedział po chwili stworek o imieniu Komputer. Ciekawe, ciekawe, powiedział profesor Słoneczko, patrząc na stworka z wielką uwagą. Coś się we mnie zmieniło, jestem jakiś inny i nastawiony na miłość do zdrowia i talentu, powiedział stworek o imieniu Komputer. Czary się dzieją, powiedział chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Jakie tam czary? Dopracował te dwa słowa w swoim czasie i teraz obraz rynku w Sanoku lub jakiś jego element wyzwolił w nim pewnie miłość do zdrowia i talentu, powiedział profesor Słoneczko.
To ja pewnie muszę tu przyjeżdżać ze sto razy, by tak się stało, powiedział chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Daj czas czasowi, to znaczy odpuść martwienie się. Każdemu to, co trzeba na dany czas, powiedział profesor Słoneczko. No tak, ale rada by dusza do raju, powiedział pod nosem chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Akceptuj miejsce świadomości, gdzie jesteś. Widać, masz jeszcze czegoś się nauczyć, powiedział profesor Słoneczko. Hm, nauczyć, nauczyć, uczę się, powiedział chłopiec, prawie że obrażony, że go to ominęło, co stało się dla stworka. Może to, co mówisz i jak się czujesz, da ci na tyle w kość, że się weźmiesz do pracy, bo ostatnio się zaniedbałeś, powiedział profesor Słoneczko. Może i tak, może, powiedział z przekąsem chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Dobrze, jest jak jest. Gratulujemy zmian stworkowi o imieniu Komputer, życząc wszystkim spełnienia w zdrowiu i talencie, powiedział profesor Słoneczko. Dziękuję, powiedział stworek o imieniu Komputer. Dziękujemy, powiedzieli wszyscy chórem.